Cześć! Zobaczcie, jaka temperatura, trzynaście stopni we foliaku, ale na zewnątrz też już nawet e, tulipany zaczynają wychodzić. Taka ciepła jak do tej pory zima tutaj w Anglii. W listopadzie było kilka przymrozków, ale mają się pojawić znowu e, później w styczniu. Więc chciałam Wam pokazać, co się dzieje w moim foliaku. E, ta roślina, ten sukulent już wcześniej zaczął kwitnąć w zeszłym roku pod koniec, ale nadal, jak widzicie, w dwa tysiące dwudziestym drugim e, kwitnie. Tutaj zaś mam e, grub, grubosza Springtime i jak widać, coraz więcej typu, tych pąków rozwijają się. No, będzie piękny widok, jak zakwitną. A tutaj już mam e, pierwszy kwiatek tego roku e, z Blue Mist. Myślałam, że się nie rozwiną. Te pąki były już z zeszłego roku, e, a otworzył się dopiero teraz. Kilka też innych, to już wcześniej Wam pokazywałam, były pąki, a dalej się one rozwijają. I też nowe się zaczynają tworzyć. Zobaczcie, tutaj Sedeveria, widzicie? Tutaj z boku. Tak jest ciepło, na to, jak na porę roku, że <laughs> roślinom się chyba wszystko też pomieszało. Nadal czekam, aż się otworzą te pąki tutaj, eszewerii. Skorzystając właśnie z tej okazji, że jest tak ciepło, otworzyłam drzwi do foliaka, żeby go przewietrzyć, żeby właśnie nie zbierała się ta wilgotność, bo no, mimo wszystko noce są może nie minusowe, ale jednak spada temperatura. Więc żeby ta wilgoć się tak tam też nie gromadziła. A zobaczcie, następna tutaj, bardzo lubię tą eszewerię Lole, fajna też nazwa. Jest przepiękny układ tych liści i jak widzicie, tam dwa z boku tworzą się e, zalążki są pąków. To tutaj następna eszeweria i też pełno y, młodych, więc będzie widowisko. No, zapowiada się kolejny sezon. Mam nadzieję, że y, te przymrozki, co mają nadejść, nie będą długo trwały. No, jak wcześniej wspominałam, mam ogrzewanie, które włącza się, jak spada temperatura do sześciu stopni. Jeżeli już naprawdę będą wielkie przymrozki, to też mam e, agrowłókniny, by przykryć rośliny. Chyba jeszcze z nich nie musiałam nigdy korzystać, <laughs> na szczęście. Mimo wszystko są te wahania temperatury, jest ta różnica między dniem a nocą, więc to sprzyja też roślinom.
Zobaczcie, tu następne. No, będzie trochę tych e, kwiatów. Część z nich po raz pierwszy będzie mi kwitła, więc się bardzo z tego tytułu cieszę. A przy okazji też e, sprawdzam, czy nie ma żadnych szkodników. A tutaj mam eszewerię taką omszoną, Raspberry Dip i yy, już mam ją z dwa lata i po raz pierwszy tutaj zawiązała pąki. W ogóle bardzo mi urosła. Przepięknie wygląda. Będę ją musiała przesadzić w przyszłym, no, w, w przyszłym sezonie, w tym roku. Dosyć dużo, tak jak tak patrzę, nazbierało mi się roślin, które będę musiała przesadzić. Więc tak wyglądają sukulenty, a spójrzmy teraz na kaktusy, jak sobie radzą. Wszystkie dobrze wyglądają, jakoś tak jeszcze ten, te ich korpusy nie są jakoś specjalnie pomaszczone, czy też pozbawione wigoru. Nie, nie osiadły tak jakoś w tej ziemi. No, czerpią zapasy wody z korpusu, tak jak wcześniej mówiłam. W poprzednich filmikach ostatnie podlewanie było po, tak w połowie września. Tu chciałam Wam pokazać jeszcze frajerę. Coraz większy robi się jej ten pąk. Raczej tam będą nasiona, a tu druga frajla, in, inny rodzaj. Obsypało ją w zeszłym roku właśnie maluchami. I do góry to mogą być pąki, ale nie zawsze się one otwierają. Zresztą one są y, samozapylające mi się, nie, mu, nie muszą otworzyć y, kwiatów, żeby zapylić, żeby być y, nasiona. A tutaj zobaczcie, nadal Mammillaria gracilis, y, kilka pąków ma. I tak jak pat-, popatrzyłam, to zauważyłam, jak bardzo urósł mi to yy, senecio. Bardzo go lubię, taki biały. A że jest cieplej, to go trochę podleję, tylko sukulenty podleję. Yy, zapowiada się też pogoda, nie ma takich zim, yy, zimnic w, na przy-, przysz-, w następnych dniach. Bo troszeczkę, jak widzicie, niektóre liście zaczynają, są takie pomaszczone, to brakuje wody. A tak chciałam Wam pokazać, zobaczcie, jak, u, jak on urósł, a tak wygląda w dwa tysiące dziewiętnastym bodajże, jak e, przyszedł. Więc tu widać porównanie. Nie zakwit jeszcze.
Więc e, jakie zadania czekają mnie w, we foliaku? E, no już jak widzieliście, jak wspomniałam wcześniej, to przewietrzenie foliaka. Również delikatnie podleję odrobiną wody tylko sukulenty, nie kaktusy. Oraz, jak wcześniej wspomniałam, zrobię przegląd, czy nie ma żadnych szkodników. A poza tym tutaj obskubuję z tych zasuszonych liści eszewerię, bo ze względów estetycznych, a także jak widzicie, one są tak łatwo odchodzą, po to, żeby też właśnie tam nie czaiły się żadne szkodniki. Jeżeli zobaczycie, że liść, widzicie, tutaj ciągnę lekko, ale nie odchodzi, to jeszcze on jest tak w połowie nieco zasuszony, to nie ciągnę na siłę, nie wyrywam. To jest naturalne zjawisko, że te spodnie liście obumierają. I tutaj trzymam część właśnie w takim inspekcie. Tam mam agrowłókninę, nie ma tam ogrzewania. Następne zadanie to jest posprzątanie, czyli pozbycie się wszelkich starych liści, bo tam też mogą by nie być jakieś szkodniki ewentualnie, by nie dochodziło do jakichś chorób grzybowych i tak dalej. Także jak widzicie, nawet zimą nie ma odpoczynku, jest trochę zadań do wykonania przy roślinach. Może nie aż tyle co latem czy wiosną, ale zawsze. Dzięki za obejrzenie. Pa!